Trenerze, po meczu z Sandencją wydawało się, że kryzys już jest za zespołem, jednak był to niestety tylko przebłysk. Spotkanie z Olimpią, pomimo pozytywnych fragmentów w naszej grze, rozczarowało efektem końcowym.
Efekt końcowy w ostatnim meczu na pewno nas mocno rozczarował. Ja bym mógł powiedzieć, że był to mecz walki, choć takich określeń nie, nie lubię, ale prawda była taka, że kosztem płynności w grze byliśmy tutaj w tym momencie bardzo gdzieś agresywni i zdeterminowani. Ja właściwie to i jedna, i druga drużyna i, i wygrał zespół, który popełnił mniej błędów.
W drużynie najbliższego rywala pracuje dwóch byłych członków naszego zespołu. Jak wspominasz współpracę z trenerem Smyłą i Tomaszem Szatanem? Na boisku chyba jednak nie będzie miejsca na sentymenty.
Ja bardzo miło wspominam sobie pracę zarówno z trenerem Smyłą, jak również z Tomkiem Szatanem. Oczywiście to będzie dla nich tutaj podróż sentymentalna, ale tak jak mówisz, tutaj sentymentów żadnych nie będzie. Zarówno jedni, jak i drudzy będą chcieli ten mecz po prostu rozstrzygnąć na swoją korzyść.
Rozwój walczy o każdą zdobycz punktową, by utrzymać się w lidze. Myślisz, że to będzie ciężki mecz dla twojego zespołu?
To będzie bardzo ciężki mecz, bo tutaj przyjeżdża drużyna zdeterminowana, są teraz w ciężkim momencie, natomiast nam też łatwo nie jest, więc zapowiada się tutaj ciężki bój.
W których elementach doszukujecie się przewagi nad najbliższym rywalem?
Ja myślę, że Rozwój nie ma problemów z konstruowaniem ataków pozycyjnych, jak również groźny jest w ataku szybkim. Tutaj musimy zwrócić mocno na to uwagę, a my po prostu musimy być mocno zdeterminowani do tego, żeby odnieść tutaj korzystny wynik i żeby uradować naszych kibiców.
Czy występ któregoś z zawodników jest niepewny? Jak wygląda powrót do pełni dyspozycji Dawida Ryndaka i Konrada Budka?
No, jeśli chodzi o Konrada Budka, to wiemy, że w tej rundzie i w tym sezonie już go nie zobaczymy. Dawid Ryndak w dalszym ciągu jest rehabilitowany do składu, natomiast wraca Martin Pribula.